Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus zszedł z 12 na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum Jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Śpiewaliśmy przed chwilą w psalmie responsoryjnym: Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Istotnie szczęście człowieka związane było i pozostaje zawsze z Bogiem. Jeżeli On w hierarchii wartości jest na pierwszym miejscu, to możemy zawsze mówić o szczęściu. W pierwszym czytaniu usłyszeliśmy przed chwilą bardzo dosadne słowa proroka Jeremiasza. Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę, a od Pana odwraca swe serce.
Wydają się te słowa aktualne nie tylko w czasach, kiedy żył Pan Jezus, ale równocześnie te słowa są aktualne także i dzisiaj, w tym świecie, w cywilizacji cyfryzacji i szybkiej komunikacji międzyosobowej. Jakże często spotykamy się z poglądami, które spychają na plan dalszy, na margines życie z Panem Bogiem czy Kościołem. Czytałem kiedyś o dobrym, zapowiadającym się studencie informatyki. Wychowany w bogatej i bogobojnej rodzinie, a więc niczego w życiu mu tak naprawdę nie brakowało, ale z drugiej strony też rodzina na pierwszym miejscu stawiała Pana Boga. W każdy pierwszy piątek miesiąca przystępował do spowiedzi, przyjmował komunię świętą, brał udział w niedzielnych mszach świętych, był człowiekiem także bardzo zdolnym. I kiedy zaczął studiować, okazało się, że pociąga go hakerstwo. Zaczął się włamywać do wielu baz danych, później te dane wykradał, wykorzystywał nie tak jak należy. A później znalazł się w więzieniu. Bardzo fantastycznie rozpoczęła się jego droga, ale kiedy zszedł z tej fantastycznej drogi, wtedy rozpoczął się wielki dramat. Rodzice przestali chodzić do kościoła, bo była to mała wioska. Jego mama często płakała, mówiąc, że był to jedyny umiłowany syn, a tak źle skończył. Wielu z nas słyszało podobne historie i można by takich historii przytaczać wiele. Możemy dzisiaj w kontekście usłyszanego słowa powiedzieć, że życie jest wielkim balansowaniem pomiędzy szczęściem a nieszczęściem, pomiędzy grzechem a cnotą, między błogosławieństwem a przekleństwem. Jest także balans między życiem a śmiercią. I nie dotyczy to tylko i wyłącznie śmierci fizycznej, bo w dobie pandemii możemy powiedzieć, jak wielu ludzi obumarło również duchowo. Kiedy w Ewangelii Chrystus mówi z jednej strony błogosławieni, to zaraz po drugiej stronie przywołuje biada wam.
To słowo kieruje także i do nas. Przypomina nam, że potrzeba w życiu ciągle dokonywać wyborów. Ale kiedy z uwagą wsłuchiwaliśmy się w odczytany fragment Ewangelii, możemy powiedzieć, że może być to pewien absurd, bo czy rzeczywiście trzeba głodować, być biednym, nie śmiać się, aby zostać błogosławionym, szczęśliwym? O co tutaj chodzi Panu Jezusowi, kiedy mówi biada? Co oznaczają te konkretne wskazania obłożone klauzulą biada wam? Najpierw słyszymy biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Wcale nie chodzi tutaj o to, że nie można posiadać. Bogacze oznaczają tu przede wszystkim tych, którzy posiadają złą hierarchię wartości. Źle pojęte bogactwo wyklucza człowieka z bliskości Pana Boga, nie daje radości. Ten, kto dużo posiada, bardzo często poświęca swoje siły i czas, żeby ten dobytek zabezpieczyć. I czy taki człowiek ma czas na relacje z drugim człowiekiem? Czy drugi człowiek będzie zawsze w hierarchii wartości po Panu Bogu na pierwszym miejscu? W żadnym wypadku. Trzeba zabezpieczyć to, co mam i jeszcze pomnożyć. Dlatego ciągła gonitwa dla takich ludzi, gdzie jest nieodpowiednia hierarchia wartości, Pan Jezus mówi biada. Biada wam, którzy jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Syty to człowiek, osoba przeniknięta także duchem współczesnego czasu. To ktoś, kto nie dostrzega innych. Jak przypominał nam o tym święty Jan Paweł II, to człowiek, który nie ma wyobraźni miłosierdzia. Stąd utarło się również powiedzenie, czy syty może zrozumieć głodnego? W żadnym wypadku. Czy mający wszystko może zrozumieć tego, który ma niewiele? Czy kłamca może zrozumieć, czym jest prawda?
Na pewno wiele jest osób, ludzi, którzy mają wyobraźnię miłosierdzia. Są to ludzie, którzy żyją obecnością Pana Boga. Patrząc choćby w pryzmacie parafii, kiedy organizowane są zbiórki materialne dla osób potrzebujących przed jednymi czy drugimi świętami, widać wypełnione kosze. Kiedy organizowane są zbiórki do puszek dla misjonarzy, osób potrzebujących, dotkniętych choćby trzęsieniem ziemi czy innym kataklizmem, ta puszka jest pokaźna. Świadczy to o tym, że mamy wyobraźnię miłosierdzia, że rozumiemy tych, którym żyje się gorzej od nas. To jest to błogosławieństwo. A jeżeli ktoś nie ma tej wyobraźni, biada. Czytamy dalej. Biada wam, którzy teraz się śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Czy to oznacza, że nie można się śmiać? Śmiech jest wyrazem radości człowieka, płynie z głębi serca. I na pewno ten śmiech ubogaca nie tylko nas samych, ale i innych, kiedy znajdujemy się w jakimś gronie. Ale przywołajmy śmiech sprzed 2000 lat. Tych, którzy śmiali się na krzyżowej drodze, czy tych, którzy stanęli pod krzyżem Chrystusa. Był to śmiech cynizmu. I o taki śmiech tutaj chodzi. Jeżeli człowiek śmieje się cynicznie z tego, co Boże, co ludzkie, to ten śmiech nie jest godny pochwały. Kiedy odchodzimy od tradycji chrześcijańskich, śmiejemy się z nich, kiedy śmiejemy się z tych, którzy chodzą na niedzielną i świąteczną mszę świętą, przestrzegają zasad dekalogu, norm, odniesień względem drugiego człowieka, jest to śmiech cynizmu. I ostatnie biada dotyczy tych, którzy siebie stawiają w miejsce Pana Boga. Brzmi następująco: biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Biada zatem, jeżeli wydaje nam się, że jesteśmy przysłowiowym pępkiem świata i ciągle w naszych rozmowach brzmi słowo ja. Gdybym nie ja, ja jestem najlepszy, najmądrzejszy, najpiękniejszy. Jeżeli ktoś inaczej powie, wtedy następuje irytacja i zagniewanie. Biada.
Kiedy słyszymy te fragmenty dotyczące biada, kiedy słyszymy w tych fragmentach mowę samego Boga Jezusa Chrystusa, to możemy dzisiaj wyobrazić sobie dwie drogi. Jedna droga trudna, ale z drogowskazami błogosławieni, szczęśliwi. I inna droga o wiele łatwiejsza, której koniec oznacza słowo biada. Zapytaj więc, bracie i siostro, zapytajmy razem, jaką ja idę drogą. Amen. Złóżmy wspólnie.